Dzień dobry serdecznie, Madridistas. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o drużynie, która zaliczyła przepiękny hat-trick remisów Rayo, Elche i wczoraj Girona dołączyła do tego pięknego grona, która urwała mam punkty, remisując z nami w tym spotkaniu. Także zapraszam na odcinek tuż po meczu Realu Madryt z Gironą i, za, i zachęcam do zostawienia hat-tricka mojego kanału, czyli sub, like, dzwoneczek i oczywiście komentarz pod tym filmem. I także zachęcam Was do obserwowania mojego TikToka, zostawienia serduszka i komentarza pod filmami i zostawienia obserwacji, ponieważ tam też są bardzo dobre i ciekawe newsy na temat Realu Madryt. Także nie przedłużając, zaczynamy ten jakże przepiękny odcinek. A więc przypomnijmy sobie, Madridistas, jeszcze raz skład Realu Madryt, w którym Xabi Alonso znowu zamieszczał. A więc w bramce Courtois, w obronie Trent Alexander-Arnold, Militao, Rudiger. Ta dwójka wraca po kontuzji do pierwszego składu. Fran Garcia w pomocy Bellingham, Tchouaméni, Valverde i atak stanowili Vinicius, Mbappé i Güler. A z ławki rezerwowej weszli i zagrali w tym meczu Camavinga, Rodrigo, Carreras i Gonzalo Garcia. A teraz zapraszam na dział opinii i analizy mojej pomeczowej z Gironą. I przechodząc do tego momentu, a więc co by tutaj powiedzieć o tej jakże pięknej pierwszej połowie w wykonaniu Realu Madryt. To, że Güler, Mbappé, Tchouaméni, Militao stworzyli sobie sytuację i naprawdę były to strzały bardzo groźne. No jasne, były to strzały groźne, ale co z tego, jak piłka nie wpadła do bramki, bo albo strzał był zbyt mocny i ta piłka przeleciała nad bramką, albo Gazzaniga w tej sytuacji, w tej sytuacji, w której Militao miał swoją szansę, świetnie obronił. Ale ta pierwsza połowa pokazała nam jasno, że To nie jest ten wielki Real Madryt, o którym mówiło się przed sezonem, w trakcie sezonu, że to będzie Real Madryt, który będzie wymiatał. Okazuje się, że ta pierwsza połowa pokazała nam jasno, że to jest typowy, słaby, stary Real Madryt za czasów Carlo Ancelottiego. Widać było masę błędów w pierwszej połowie, dużo takiej nerwowej gry na boisku było widać, dużo głupich strat piłek, przykład opatrz Trent Alexander-Arnold, który no wiemy dobrze, jak w Realu Madryt wygląda. Też nie najlepiej wyglądała gra Frana Garcia, który no dla mnie też to już jest taki piłkarz, który no kompletnie nie pasuje do Realu Madryt w ogóle. Ale też było widać, że Girona też była nerwowa, też były stracone piłki, też popełniali proste błędy. Tylko że my tych błędów myśmy nie potrafili w ogóle wykorzystać. A Girona, która też miała swoje okazje w pierwszej połowie, naprawdę kilka tych sytuacji naprawdę mogło się zakończyć się bramką, bo albo na szczęście ta piłka o parę centymetrów przeszła obok słupka Thibaut Courtois, albo też na całe szczęście Courtois pokazał, że, że, że w trudnych momentach to on dobrze i godnie broni naszej bramki, naszej bramki. No, ale wiadomo, że, że to tak długo trwać nie może, że, że pomimo tego, że graliśmy w tej pierwszej połowie naprawdę fatalnie, bardzo słabie, bez, bezradnie, bez pomysłu na grę, to no jasne, można powiedzieć, że udało się tą bramkę zdobyć w trzydziestej drugiej minucie. Po zamieszaniu Mbappé strzela bramkę, ale no ostatecznie wiemy dobrze, że niestety tam Mbappé ręką dotknął przypadkowo tą piłkę, bądź co bądź ręka to ręka i niestety bramka nie została uznana, ale coś się później się odwaliło pod koniec pierwszej połowy, kiedy to po prostym błędzie naszych obrońców Girona przeprowadziła akcję bramkową, w której Tsygankov zalicza asystę, a, a on nasz pięknym strzałem pokonuje Thibaut Courtois, który był niestety bez szans na obronę i, i na niecałe parę sekund przed końcem pierwszej połowy tracimy bramkę na jeden zero po fatalnej, po, po fatalnym błędzie obrońców, którzy naprawdę zostawili dziurę dla strzelca bramki. W ogóle ta akcja, w której naprawdę myśmy stracili bramkę, to pokazuje jedno, że dalej jest tam problem z naszą obroną. Pomimo tego, że Rüdiger i Militao wrócili do składu, to jednak to pokazuje dalej, że problem z naszą grą w obronie jest duży.
No i tak czy siak ta pierwsza połowa była naprawdę w wykonaniu Realu Madryt słaba, fatalna. W ogóle, tak jak już wcześniej mówiłem, gra bez jakiegoś pomysłu, tylko żeby wejść z piłką w pole karne, a może coś już się zrobi. Tak czy siak ta pierwsza połowa zakończyła się yy, wynikiem takim, że myśmy przegrywali jeden zero, no i cóż. Cóż można powiedzieć o drugiej połowie, że, że co? Że Girona była blisko zdobycia drugiej bramki, bo była blisko zdobycia drugiej bramki, ale gdyby nie nasz Thibaut Courtois, który po raz kolejny w tym meczu uratował nam wynik w tym meczu, to naprawdę przy wyniku dwa zero to już sytuacja nie byłaby tak naprawdę dobra, bo przy wyniku dwa zero to już nasza ekipa królewska no już by miałaby spory problem, żeby odrobić yy, jakiś, jakąś bramkę w tym meczu. I naprawdę przez te sześćdziesiąt siedem minut myśmy naprawdę byli w głową w muru. I co to w ogóle jest w ogóle za pomysł? Co to są w ogóle za jakieś głupie pomysły, że jakieś dośrodkowanie w pole karne, jakie wrzutki, które są kompletnie bez sensu. Halo, czy my gramy na dośrodkowania dlatego, że a, zagram yy, dośrodkowanie w pole karne, a może coś tam z główki załaduje. To ci tam załaduje, załaduje z główki gola. Vinicius, który nie potrafi grać głową? Mbappé, który strzelił jedną bramkę dla Realu Madryt w tym sezonie głową? Czy może na przykład Gilen, który też Gilen, Gilen, który też nie potrafi grać głową? Przecież my nie mamy Joselu, który potrafił świetnie znajdować się w polu karnym i potrafił strzelać głową do bramki. Po co my w ogóle gramy na te dośrodkowania, które nie opłacają się nam? Te dośrodkowania kończą się w taki sposób, że albo obrońca Girony tą piłkę wybije byle dalej, albo te dośrodkowanie na pałę jest do nikogo. Po co my tak gramy? Czy to jest ten plan Xabiego Alonso na to, że a, grajcie na dośrodkowania, a będzie dobrze? No nie, nie, no nie będzie dobrze. Real Madryt nie powinien grać na dośrodkowania na pałę, tylko szukasz jakiejś kombinacyjnej gry, która rozmontuje obrońców przeciwnika. A tego wczoraj myśmy nie widzieli. Naprawdę sześćdziesiąt siedem minut męki w tej drugiej połowie. Było widać, że w drugiej połowie Real Madryt gra tak samo słabo, jak przez te sześćdziesiąt siedem minut do momentu, kiedy Vinicius nie postanowił pójść solo i został sfaulowany w polu karnym. Został sfaulowany w polu karnym.
I mieliśmy rzut karny i na całe szczęście Kiki Mbappe trafił na jeden jeden i po tej bramce naprawdę gdzieś ta iskierka nadziei była, że może jakimś cudem, może po jakiejś akcji z, z dupy uda się zdobyć tą bramkę na dwa jeden i może uda się przez przypadek tą piłkę wpakować do siatki. Ale pomimo tego, że Real Madryt naciskał, że Real Madryt miał przewagę w tej, w tej części meczu, że Real Madryt zdominował Gironę, która kompletnie już była skupiona na obronie, to pom-, pom-, pomimo tego brakowało jednego w tym meczu. Skuteczności, brakowało wykończenia. I naprawdę, gdyby to wykończenie było, to być może jakimś fantem udałoby się ten mecz wygrać. Nikt by nie pamiętałby, w jakim stylu wygraliśmy ten mecz, ale tak czy siak to każdy kibic Realu Madryt będzie pamiętał tylko o jednym, że, że tego meczu nie udało się wygrać, pomimo tego, że naprawdę w tych ostatnich minutach Mbappé był blisko zdobycia bramki na wagę, na wagę trzech punktów, a kończymy ten mecz remisem, kolejna strata punktów, Trze-, trzeci mecz, trzeci remis, yy, który kończymy remisem, trzeci remis rzędu, piękny hat-trick ustrzelony przez Real Madryt, ale chyba nie o taki hat-trick chodziło, panowie. Tutaj chodzi, tutaj bardziej chodziło o to, żeby wygrywać takie mecze, a tutaj w ciągu tych paru dni, odkąd kiedy gramy te wyjazdowe mecze w La Liga, to my nie potrafimy wygrywać meczu, bo yy, jesteśmy zbyt słabi, żeby ograć tak, taką Gironę. Taką Gironę, która głównie yy, w tej drugiej połowie przez ostatnie dziesięć minut się broniła. No mając takich piłkarzy jak Vinicius, Mbappé, Bellingham, wiadomo, że jesteśmy lepsi kadrowo, ale jak gramy taki syf, jak gramy taki syf, który no widać, że ten zespół, pomimo tego, że w tej drugiej połowie grał trochę szybciej, lepiej, to widać, jaki tam syf jest dalej w zespole. I ta kolejna strata punktów nie pomaga ani drużynie, ani trenerowi samemu Alonso nad tym, żeby iść już w kierunku dobrej, prostej drogi. O tych kontrowersjach, czy tam był faul na Mbappé, czy był faul na Vinim i tak dalej, ja już nie chcę się to angażować, bo wiadomo, że tam faule były, tam powinien być w końcówce rzut wolny dla Realu Madryt w pierwszej połowie. Tam jeszcze Rodrigo też był faulowany w polu karnym, ale wiadomo, jak to działa w La Liga i tak dalej. Wiemy, że sędziowie nie wszystkiego dobrze widzą i tak dalej, ale co jest najciekawsze, Rodrigo wyrównał rekord Mariano Diaza pod względem na więcej minut bez zdobytej bramki. Także Rodrigo trzydziesty mecz bez żadnej bramki w ciągu tak długiej minuty. Także wielkie brawa dla Rodrigo, który naprawdę z meczu na, na mecz sypie się na dno. Sypie się na dno. I tutaj moim zdaniem trzeba przeprowadzić taką rewolucję kadrową, żeby naprawdę niektórych zawodników, niektóre święte krowy czas najwyższy tutaj pożegnać. Także kolejna strata punktów, trzeci remis, także naprawdę idziemy naprawdę w fajną stronę, że ten zespół zamiast iść do przodu, wygrywać mecze, to ten zespół z meczu na mecz idzie coraz bardziej w złą stronę, cofa się w rozwoju i naprawdę to nie wróci nam nic dobrego. Także jest znowu niedosyt, bo nie dość, że tracimy punkty, remisujemy to spotkanie z Gironą, to jest kolejny mecz, w którym Real Madryt gra bez wielkiego przekonania, bez pomysłu, bez ambicji na grę. I to był kolejny mecz, w którym Real Madryt udowodnił jedno, że dalej jesteśmy w kryzysie i że dalej jesteśmy beznadziejni. I ta tabela La Liga jasno pokazuje, że po tym meczu z Gironą nie mamy lidera, lider stracony, jesteśmy na drugim miejscu za Barceloną, która o punkt więcej przewagi ma nad nami. Niestety Barca swój mecz ligowy z Deportivo Alaves wygrała, a za nami y, są takie zespoły jak Villarreal i Atletico, które będą naciskać nas y, w tych kolejkach w tygodniu, także naprawdę nie jest już za dobrze. Jasne, to nie jest ten moment tragedii, żeby sobie powiedzieć, że już jest po mistrzostwie, ale ten moment sezonu, który pokazuje nam jasno, że dalej jesteśmy w kryzysie, to naprawdę przy następnym meczu ligowym, który będzie w tym tygodniu, Ja nie jestem pewny, czy już te drugie miejsce utrzymamy, bo wiemy, że i Barca, i Villarreal, i Atletico będą nas gonić, ale bądź co bądź, to już jest ten moment, w którym naprawdę trzeba się obudzić, bo jak, bo jak Real Madryt nie wróci do swojego stylu dobrej gry, nie będzie punktował, nie będzie wygrywał meczów, to za chwilę będziemy mówić, że już jest po mistrzostwie. Jak na razie po tych kolejkach czternastu La Liga jesteśmy na drugim miejscu. I trzeba nie tylko się bić z Barceloną, ale też trzeba uważać na Villarreal i Atletico Madryt. Także tabeli już jest ciasno. Tabelę możecie spokojnie spauzować, żeby zobaczyć, jak to dalej wygląda. Daleko za plecami Betis i Espanyol. Także no, no patrząc na tą kolejkę La Liga, to zapowiada się naprawdę, naprawdę ciekawy sezon. No i teraz ulubiona kategoria wszystkich kibiców Realu Madryt na całym świecie. M jak Mbappé. Kylian Mbappé. Wczoraj fajnie, cieszę się, że strzelił y, tą bramkę z rzutu karnego. Cieszę się, że już ma tą czternastą bramkę w La Liga w tym sezonie. Ale co mnie martwi, to martwi mnie to, że Mbappé w tym meczu nie wykorzystał swoich szans, które miał w tym meczu. Naprawdę ze spokojem, gdyby Kylian, gdyby Kylian, gdyby Kylian był w trochę lepszej formie, to na pewno wczoraj skończyłby ten mecz hat-trickiem i tak dalej, ale wiadomo, Mbappé też wczoraj jakoś zbyt dobrego meczu moim zdaniem nie zagrał. Nie zagrał powyżej swoich oczekiwań. Jasne, obrońcy Girony też nie dali mu pograć w tym meczu. Fajnie, cieszę się, że gol z karnego jest, ale gra Kyliana wczoraj naprawdę też nie była zbyt, zbyt dobra, tak jak jego kolegów. Także moja ocena za mecz Mbappé z Gironą jest taka, że ostatecznie daję mu trójkę, dlatego że strzelił karnego na wagę remisu, ale nie zagrał zbyt dobrze, nie wykorzystał tych okazji, których miał na bramkę, także to nie był zbyt udany wieczór dla Mbappé. Także trójka za wczorajszy występ, no po prostu niestety mu się należy.
I na sam koniec tego odcinka, co nas czeka w tym tygodniu? A czeka nas mecz trzeciego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. To będzie środa, dwudziesta dziewiętnasta zero zero, Estadio San Mamés i mecz z Athleticem Club Bilbao. Ja wiem, że nasi przeciwnicy nie są też w dobrej formie, też mają problemy, też mają kryzys, ale przypominam, że Athletic Club w ostatniej kolejce wygrał z Levante na wyjeździe, także już punktują, już te, te trzy punkty zdobyli. A mecz z Athleticem Club, przypominam, jak tam gramy, to tam też nie jest łatwo. Tam też gra się ciężko pod względem tem, te, tego, że kibice są głośni, że tam też jest momentami głośny doping. Także patrząc na nasz Real Madryt, to naprawdę czeka nas naprawdę bardzo trudny mecz. Bardzo trudne starcie. Być może to będzie typowy mecz walki o każdą piłkę, o każdy metr boiska. Ale tutaj nie chcę tutaj mówić, że o, jedziemy po zwycięstwo do Bilbao i będą trzy punkty. Tutaj w tej sytuacji mam yy, takie obawy, że ten mecz możemy przegrać. Jasne, nie chciałbym, żeby nasza królewska ekipa przegrała ten mecz, ale patrząc na formę Realu Madryt, patrząc na to, jak Real Madryt obecnie gra, to niestety spodziewam się kolejnej utraty punktu. Być może niestety czeka nas porażka z Athletic Club Bilbao, albo być może czeka nas kolejny remis z rzędu. Mam taką nadzieję, taką cichą, że gdzieś w którym momencie ktoś z piłkarzy uderzy może w stół i powie: panowie, jedziemy do Bilbao, czas zakopać wszystkie top-, topory wojenne, bo liczy się gra dla Realu Madryt i obowiązkiem naszym jest to, żeby jechać do Bilbao, zagrać w miarę dobry mecz, wygrać ten mecz i zdobyć trzy punkty, ale na ten moment y, formy piłkarzy Realu Madryt, no, zapowiada się, że ten mecz może być takim meczem, w którym naprawdę, no, no może być naprawdę mam smutno, bo możemy nie tylko tam stracić punkt, ale coś tak czuję, że możemy ten mecz y, niestety przegrać. Obym się mylił, oby moja klątwa się nie sprawdziła. Mam nadzieję, że jakimś tam y, cudem uda się ten mecz Bilbao wygrać. Jasne, w historii Real Madryt potrafił wygrywać y, z Athletic Club na ich terenie.
Ale jasne, to była inna, inny zespół, inna forma zespołu, inni piłkarze, inne, inne lata sezonu. W obecnym sezonie naprawdę jedziemy na trudny teren, na teren, który gra się ciężko i naprawdę spodziewam się, że Athletic Club postawi jeszcze wyższą poprzeczkę niż te zespoły, z którymi graliśmy, a wiadomo, że Athletic Club to jest zdecydowanie lepszy, to są, to jest zdecydowanie lepszy zespół niż Elche, Rayo czy Girona. Także zobaczymy, co w środę się wydarzy. Mam nadzieję, że zespół w którymś momencie się obudzi i mam nadzieję, że te, te wielkie nasze gwiazdy królewskie w końcu pokażą, że potrafią grać piłkę nożną i potrafią dobrze, solidnie grać w takie mecze jak ten, który nas czeka w tą środę. Bo wiadomo, Real Madryt lubi wielkie mecze, a wiadomo, kiedy są wielkie mecze, to Real Madryt gra po prostu lepiej. Ja dziękuję bardzo za oglądanie tego odcinka. W komentarzach możecie się podzielić swoimi opiniami po meczu z, z Gironą i też możecie sobie napisać swoje oczekiwania przed meczem Realu Madryt z Athletic Club. Jak waszym zdaniem zakończy się ten y, mecz, y, który będzie w środę. No i dziękuję bardzo jeszcze raz za oglądanie tego odcinka. Widzimy się tuż po ligowym meczu z Athletic Club Bilbao. Także kibice Realu, głowy do góry. Jeszcze będzie lepiej, jeszcze będzie się piękniej. Uno, dos, tres, Hala Madrid i nada más. Cześć Madridistas. Ciao.